Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg. Bardzo gorąco witamy wszystkich, którzy poszukują prawdy, zadają pytania i nie przestają szukać nowych zagadnień. Tych pytań wciąż nam przybywa. Dlatego dzisiaj kolejne dotyczy przyjmowania Komunii Świętej. Ktoś pyta, czy można zostać potępionym, przyjmując na mszy świętej ciało Pańskie, nawet będąc po spowiedzi świętej. Otóż, moi drodzy, dotykamy tematu świętokradztwa. Prawo do Komunii Świętej mają ci, którzy mają czyste serce, które jest wyzwolone od grzechu. Od grzechu może nas zbawić tylko jedyny Zbawiciel, jakim jest Jezus Chrystus. I kiedy idziemy do spowiedzi świętej, wracamy do stanu łaski po otrzymaniu rozgrzeszenia. I wtedy przyjmujemy Komunię Świętą, która nie jest nagrodą, bo nagrody, ordery będą w niebie, ale jest zawsze lekarstwem. Każdy grzech zostawia w nas jakieś ślady i Komunia Święta to jakby opatrunki nakładane na rany spowodowane przez nasze grzechy. To opatrunki są nasączone najświętszą krwią Pana Jezusa. Dlatego warto przyjmować często Komunię Świętą. Ktoś powiedział, a tyle Komunii Świętej w moim życiu, tak mało po mnie widać. Odpowiem, a proszę przestać tak często przyjmować Komunię Świętą, to dopiero będzie po Panu widać. Oczywiście Komunia Święta wymaga współpracy i wtedy jest tak, że człowiek nie tylko przyjmuje ciało Pańskie, ale to go motywuje do pracy nad sobą. Można jeść bardzo dużo, a być niezwykle wychudzonym. Czyli ten pokarm nie wpływa na to, że w człowieku rośnie masa ciała, masa mięśniowa, że jego zdrowie staje się coraz lepsze. Dlatego jedno i drugie wymaga bardzo zażyłej współpracy. Dotykamy tutaj przyjmowania Komunii Świętej nie w stanie łaski uświęcającej, czyli w stanie grzechu ciężkiego. Oczywiście to jest bardzo poważny grzech, to jest dodanie grzechu do grzechu.
Kojarzy się to ze świętokradztwem, czyli kradzieży tego, co święte. Nie mamy do tego prawa i my jakby to kradniemy, czyniąc to na swoją zgubę. Idąc jeszcze ostrzej, to tak jak mężczyźnie, który na dodatek jest żonaty, podoba się siostra zakonna i on postanawia ją wyciągnąć z klasztoru, aby potem doprowadzić do tego, że stanie się jego żoną. Czyli kradnie to, co święte. Tak samo jak kobieta wyciąga księdza z klasztoru, czy z zgromadzenia zakonnego, albo z jakiejś parafii, też żeby go sobie przywłaszczyć i wtedy dochodzi do tak zwanego świętokradztwa. Świętokradztwo to także kradzież świętych rzeczy, a więc kielichów, monstrancji, no Najświętszego Sakramentu to już jest bardzo dramatyczne, ale tego, co należy do samego Boga. Pewną formą świętokradztwa jest także nieuszanowanie Dnia Świętego, bo Pan Bóg powiedział: pamiętaj, abyś dzień święty święcił. To jest mój dzień. Kiedy ja nie szanuję niedzieli, to jakbym kradł ten dzień Panu Bogu. On wtedy chce się ze mną spotkać, a ja mu nie daję swojego czasu. Tak to szeroko można interpretować. Świętokradztwo to bardzo, bardzo ważny temat, dlatego dobrze, że ktoś o to pyta. Brońmy się przed świętokradztwem, jasno nazywajmy po imieniu świętokradztwo, potępiajmy świętokradztwo, bo dla ludzi wiary to bardzo bolesne. Dziękuję za to pytanie. Proszę o następne. Lajkujcie nas, subskrybujcie i kto może, niech podpowiada nam nowe pomysły, bo liczymy na Waszą twórczość. Nieraz ktoś prosi nas o patronat, patronat medialny, wówczas staramy się nagłaśniać dane wydarzenie, imprezę, informujemy o wydanej książce. My dzisiaj Was prosimy o patronat. Tworzymy sporo programów, różnych audycji, nagrywamy. Możecie i nas wspomóc. Wystarczy wejść na stronę www.patronite.pl. Tutaj znajdziecie szczegóły i po prostu nas wesprzeć finansowo. Bardzo dziękujemy za każdą ofiarowaną złotówkę. Liczymy na Waszą pomoc. To jest potrzebne do tego, abyśmy mogli głosić dobrą nowinę. O dobrodziejach pamiętamy w codziennej modlitwie.
Hojnego dawcę Bóg miłuje. Zostańcie z Bogiem. Któż jak Bóg?